Hej dziewczyny, dzień dobry drogie panie. Zostałam poproszona o nagranie tego filmiku przez moją serdeczną koleżankę Asię, z którą razem pracujemy. Pracujemy w szkole, ja jestem nauczycielką. Co prawda teraz pracuję w świetlicy szkolnej i odkrywam, że to jest naprawdę niesamowita praca, niesamowite zajęcie. Bardzo lubię dzieci. Myślę, że to jest moją pasją, ale nie o tym chciałabym dzisiaj mówić. Chciałabym powiedzieć Wam o innej mojej pasji, ale dlaczego? I w ogóle po co to nagrywam? Dwa dni temu Asia w przelocie zapytała mnie bardzo szybko: Kaśka, co jest Twoją pasją? I doskonale wiedziała, jaka będzie odpowiedź, ponieważ od razu bez wahania odpowiedziała mi: Asia, kocham śpiewać, muzyka. Muzyka jest moją pasją. I, mm, i tak właśnie, więc chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co kocham robić. Kocham śpiewać. Pamiętam, że zaczęło się to bardzo dawno temu, kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką, kiedy e, chodziłam do szkoły podstawowej. Oczywiście byłam tak bardzo e, aktywna, że byłam gotowa brać udział we wszystkich konkursach, we wszystkich kółkach, e, w tym, co tylko było możliwe do wzięcia udziału. No i mm, chórek, taki szkolny chórek, był naprawdę tym, co kochałam robić, tym, co lubiłam robić. I e, to jest takie niesamowite, że wtedy to już się zaczęło. Zaczynałam śpiewać, m, mając może siedem osiem lat, po czym ta pasja się cały czas rozwijała, rozwijała, aż kiedy miałam dwanaście lat, moja koleżanka z jednego kościoła zaproponowała mi, żebym przyszła do nich na próbę i to było takie niesamowite wyróżnienie, ponieważ to byli dorośli ludzie, którzy grali, śpiewali, oddając chwałę Panu Bogu, ponieważ Go bardzo kochali, kochają nadal. Więc kiedy zostałam w taki sposób wyróżniona, z chęcią przyszłam na tę próbę i pamiętam, jaka to była porażka, <laughs> jakie to było straszne, bo moja, jak się okazało, mój talent wcale nie był taki wielki, jakby się mogło wydawać. Pamiętam ciągle słowo mojej koleżanki: Kaśka, dajesz po sąsiadach, co się tłumaczy, Kasia, fałszujesz, przystopuj, odsuń mikrofon. <laughs> To jest zabawne, ale to był początek mojej drogi, początek tego, co robię do dzisiaj i co kocham robić i co, jak myślę, wychodzi mi coraz lepiej. Mieszkam w Tomaszowie Mazowieckim i tutaj w grupie uwielbienia śpiewam, ale też jeżdżę na nabożeństwa do Łodzi, ponieważ mamy tam placówkę naszego kościoła i tam też śpiewam, prowadzę uwielbienie. I to jest niesamowite, kiedy zaczynam śpiewać, to czasami nawet łatwiej jest mi coś wyśpiewać, niż to powiedzieć. Bardzo to lubię.
Niezwykłe jest to, że kiedy śpiewam, zapominam o wszystkim. Kiedy jest mi źle, to śpiewam, kiedy jestem szczęśliwa, śpiewam. Śpiewam zawsze. I to jest niesamowite. Dzięki dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o tym, że mm, żeby żyć pełnią życia, trzeba mieć pasję. A to jest tak piękne, że Pan Bóg, który nas tak bardzo kocha, obdarował nas tak wieloma różnymi talentami. Chwyćcie się tego, co potraficie robić, robić najlepiej i róbcie to dalej. Pozdrawiam Was serdecznie.